Ciekawe, co to będzie za oczyszczenie, prawda? To też jest, jestem ciekaw. Tutaj to co może być? Albo jakieś krokodyle, albo jakieś pająki, nie wiem, nie.
W sumie dużo rzeczy.
No właśnie, no.
Mm.
A czy... No mówię, ja już jestem, trzydzieści siedem sekund, prawda, no.
No ja już tu jest na dole, ale lecę tam w te miejsce takie. Ej, to by mogło być to oczyszczenie.
No ja jestem tutaj już na górze.
To raczej gdzieś na sp pod spodem będą.
Też mi się wydaje, że raczej pod spodem, ale wiesz.
One nigdy, um, praktycznie nigdy się nie teleportują na górę, więc...
No nie, no ostatnio, słuchaj, mieliśmy raz na samym początku Silver oczyszczenie i one normalnie się na wieży zespiły, wiesz? Jak tylko postawiłem, to taką kamera była. No,
Uuu, Nordańczyków.
No Dentarczyków.
no,
A ja nie mam pałki.
Nie, to pałki.
no właśnie. Ja spróbuję coś tam z...
No gdzie oni są, kurwa?
Eee...
Bo tu jest na dole, pod tym nie ma nikogo.
No nie wiem. Na razie z toporem biegam. Mam pałkę?
Ja nie mam.
Ja też nie mam.
Ty, oni są chyba na samej górze. Ta, niszczą nam wieżyczkę. Wiecie o tym?
Ale jak jeszcze wyżej?
Jeszcze wyżej, na samej górze nam wieżyczkę. Będę musiał wieżyczkę dwie dostawić.
Jakie pe, pe, pederasty, co?
Ty, ciekawe, czy ja tam wyjdę. Nie no, zabijam to wszystko, żeby jak najmniej szkód narobili. Ale to wiesz, nie wiadomo, po to pierwsza fala, wiesz o co chodzi?
No to wiesz, żeby zejść to jest łatwo, ale gorzej, żeby wejść, bo to trochę zajmie, nie?
No ja już tam zaraz będę, prawda? Ale to się dwie do wieżyczki dostawi, cegły mamy, prawda, to nie ma problemów. Ale jak się dziwnie zespiły. Tak jak wtedy, no.
Już idę na dół nareszcie.
Słyszę jak uno fight.
Nie wiem jak wejść tu, kurwa.
Ten system
Ja, ja, Janusz, najlepiej to z tamtej strony, co ci, co wchodziliśmy wcześniej, wiesz o co chodzi?
chodzenia jest marny.
No, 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 wiem, idę już po tych schodach lecę już.
Ja to nawet nie wiem, czy ja wejdę teraz, bo ja...
Lecę tu tym mostem tutaj do ten kawałek.
No nie wiem, no Kur, spadnę na sam dół zaraz.
Nie mieli się gdzie zrespić, co?
No tak na mnie pykło, no ale cie... ciekawie to wyszło, no.
No już słyszę, jak krzyczą.
No właśnie, ja dopiero idę, bo musiałem, nie wiem, myślałem, że tamtędy wejdę, a tamtędy nie wejdę, wiesz. Jest jedyny sposób tutaj, wiesz, Silver? Wiesz, tędy? Gdzie?
Ale tu jest u góry, przy wieżyczkach.
No, ale to tam jeszcze na górze.
Jeszcze wyżej.
No tak jak chodziliśmy, tam trzeba wejść, no mówię, pewnie z niej.
O kuźwa.
Będę musiał się przerobić na użyki. Zniszczę to wszystko i postawię kolejne trzy.
Słyszę ich tam.
Ale jedna osoba niech zostanie na dole, to bo mówię, może w razie wypadku się idzie, będą respić.
To kto jest najniżej?
Ja już jestem prawie na samej górze.
Nie wiem, jo.
A ja idę za Silverem.
No mniejsza o większe.
O S, O S, O S.
No zaraz zejdę na dół.
Boże, jak ta postać się baguje.
Bo niszczą wieżyczki, wiesz?
Wiem, no to mówię, tam, a nie wiem, trzy stały czy dwie to.
Dlatego.
Dobra, jestem już na górze, ubieram się. O Jezu, ile ich tu jest. Wszystkich zabijać?
No.
Eee, płatacz jest legendarny.
A co jeszcze? A mamy tam.
Nie.
Ty, ja słyszę.
On się nazywa Czerwony Roik.
No nie wiem właśnie, ale weź to stamtąd później ten.
No jak i tak nikt nie ma pałki.
Ja mam pałkę.
O.
No to nie wiem, ale tu powiem ci, że to jest ich tak ze dwadzieścia trzydzieści sztuk w godzinie.
Wiesz co, chyba zabijamy to wszystko.
O.
Ty zobacz jak, zobacz jak wie, wie, wieżyczki ten.
O, lecę na dół, dziękuję.
Zabijaj ich, dawaj.
To ja już sobie poczekam na dole, wiecie?
Tak.
O kurde, Boże.
Ale tu jest masakra. Ty zobacz jak widzisz, panie wieży...
Aż mi gra laguje, <laughs> nie mogę nic zrobić.
Ale jaka jazda, co? Jak się wbiły.
Masakra, ale zacina grę teraz.
Ale... Przynajmniej wiesz co? Jestem... O kurczę, jeszcze zginę, ty. Ale jazda.
Ale masakrycznie mi teraz urywa grę.
Ciemno, kuźwa, ja nic nie widzę. Jakaś jest niedaleko, ale nie wiem, jak się wspiąć. Nic nie widzę.
Ale ty, zobacz jaka to rozpusta jest, wiesz. Ty, a gdzie te nasze mopki?
Dosłownie mógłbym ci teraz policzyć klatki na moim ekranie, nie?
Ty, no widzę to. Ty, a wieżyczki jeszcze stoją, zobacz. Na jednym, na jednej kolumnie, no, się trzyma, widziałeś? O kurczę, pieczone, idę stąd, bo muszę się... No. A, uleczyć się trochę muszę.
My z Januszem już tak walczyliśmy. Dacie radę.
A, chyba leca, leca w dół, kuźwa.
Ty, no...
My poczekamy, Janusz, na dole.
O, o, o.
Mówię, ja to się na chwilę wycofam. Się uleczę przynajmniej.
O nie, o nie, najgorsze miejsce, sklinowałem się.
Ty, jest jakie, jakie cwaniury, wiesz. Najgorzej jest to z tymi łucznikami. <laughs>
Ja myślałam, że to kometa leci, a to strzały łuczników.
Dobra.
<laughs>
No nie ma się kaj kuźwa oprzeć.
Dobra jest.
Nie wejdę.
Dobra, jestem już.
O kur... Ale jazda.
No i ja się tu puszczam, tu.
No też nie umiem, ale kobieta ma.
Isa, Isaki, Isaki.
O, Skowron przyszedł na awanturę.
Aha, spadam.
Dobra, wszyscy chyba.
Ale to dopiero chyba pierwsza fala, co?
Coś jeszcze wrzeszczy. A one gdzieś... A u góry jest gościu, jak ja mam go zabić?
Rozwal wieżyczkę i spadnie, no. Bo one tak były robione, żeby nikt tam nie wlazł, a tu ja teraz to wzmocnienie rozwal, wiesz?
Czekaj, ja, ja zeskoczę, tylko weź latarnię włącz.
Dobra, masz.
Już się spinam. No i...
Jeszcze...
No możecie mnie ściągnąć, nie podpadłem, ale tego ciemno, ciemno i tak nie widać, wiesz.
<laughs> Masz, masz, masz go? Wskoczyłeś? I tak muszę to wszystko rozebrać i od nowa. Janusz, trzyma się, chodź zobaczysz, aż... Janusz, nie pamiętasz, jak ja cię uczy, uczyłem tam wchodzić?
No wiem, a jakaś idzie poszedł, kuźwa. Bo tam że spadnę i...
Zobacz, już jestem, rozwaliłem wzmocnienie. <laughs> Fajnie się trzyma, co? Na jednym filarze, Silver, co? <laughs>
Ma ktoś nóż do, sk- do skurowania?
No nie, dobra. Znaczy Madzia na pewno ma. Widzisz, jak się fajnie wieżyczka trzyma? <laughs> Gdzie oni są? Widzisz? Na jednym... Na, zobacz, na jednym filarze, no.
No. <laughs>
<laughs> Dobry konstrukt, co? I weź teraz ten, niszczysz fundamenty, wiesz, i musisz wszystko pruć do, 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 do bebechów, no, żeby to rozwalić.
Masakra.
Aj, no dobra, no co czekamy. A teraz gdzieś w innym miejscu się mogą zrobić. Czekajcie, zobaczcie na mapie. A nie, no tutaj, no bo nie pokazuje. No i gdzie oni?
Ale powiem ci, że masakrycznie to lagowało przez chwilę, nie?
Aha. Są, zobacz.
Respią się, respią.
Są, są, są.
No żeby tak nie szanować le legendu, legend, co? Legendarnego.
O Boże, znowu to samo.
O ty. Ty, ja już teraz mopki załatwią sprawę, no.
Kogoś podlecza.
Tak, to jeszcze więcej klatek na sekundę będzie, Janusz. <laughs>
Nie.
Aj, fajnie, fajnie. Nie, to już teraz to już śnieżki ten. Kop.
Nie no, myślę, że tak mam cztery klatki teraz.
No jest spadek tych klatek, no ale to co, to dlatego, że jest walka, wiesz, ostra. Zobacz ile tu trupów.
No tu ciasno jest, ci powiem, i dlatego.
O, w końcu wlazłam.
Ale tu jest taka rzeźnia, tyle trupów ciał, że to jest masakra, nie?
O, o jak fajnie.
Jest, jest, jest mocno. Jest masakra trupów, tak. I to wszystko leży. Legendy, mówię,
Magda, mam nadzieję, że masz nóż do skurowania, bo to, to nam wystarczy.
z,
No.
z oczyszczenia, zobacz. Żeby tak nie szanować mopków.
Kurwa.
Kuźwa, ale ich tu jest, jest. Jeden na drugim, jeden na drugim, niedługo będziemy po nich chodzić
Tasak mam.
Czekaj, a tu...
piętrowo, kuźwa.
Ej, może pójdę faktycznie po nóż do skurowania, co?
Przestań. Ty, znikła mi. Tak. Rzeź. Normalnie rzeź. Ty, jak to chodzę, patrzę, jak to wygląda. Same ten, na pół poprzedzierane, no.
Ale ile stali będzie?
No będzie, będzie, będzie Stalin.
A kto tu stoi u góry? Co to, kto to jest tak ubrany?
Z kowrą przyszedł, nie wiem, no był z kowrą w każdym razie.
Nie mopek nadzorca, kuźwa, tu jeszcze jeden.
A on cię scho...
Legenda, legenda. Fritz.
Dobra.
<laughs>
Śmierć.
Ale ładnie, dwie legendy. Szkoda, że tego płatnerza, no bo każdy płatnerz do czyszczenia ma coś innego, nie?
Ty, bo ja zaraz spadnę.
O, pałka jest tutaj, wiecie?
No ale to co, no, weź w tym tłumie ją spałkuj, wszystkie musielibyśmy pałkować, no.
No nie, no.
A teraz tu pałka tam pieprz.
To, tak. Ty gdzieś jeszcze krzyczą.
Może nóż do skurowania <laughs> będzie.
Nie, cicho, krzyczą?
Jeszcze krzyczą gdzieś. Może na dole są.
Nie, na dole trupa widzę tylko.
Ale wiesz, może na dole na, na tych wieżyczkach są. No bo jeszcze się...
No nie, no popatrzę właśnie na, na te wieżyczki. Tam trupa tylko widzę na tych wieżyczkach. A nie, jest tam coś, tylko nie wiem, czy to jest nasz, czy to jest Śnieżka, czy to jest...
Jest tam jakiś.
A, do...
Jest jeden, jest jeden.
Trzeba zejść na dół i ten.
A to czekaj, ja, ja go zaraz zabiję.
Ty zobacz, jak on się zrespił fajnie, co?
A ty mi chyba go nie zabijesz.
No zabiję, bo już jest na strzała. Muszę
O, jest.
Ale jeszcze coś musi być.
Tu mają oni w sobie od...
Na dole, na dole, na samym dole chyba coś? Nie. Na dole jeszcze biega. O, to muszę zejść.
Całkiem na dole chyba.
Yy, miały zejść, a nie zeskoczyć. <laughs> Ty, oni spa pospadali. <laughs>
No ja widziałam, że tam właśnie la, le, leci ktoś, nie?
Jeszcze są?
Na dole? Nie wiem, nie widzę nikogo.
A ciebie widzę, Lotos. A ja myślał, że tam są takie dwa punkciki koło ciebie. Co to jest? Silver. Tu, o, o, o.
No to są kamienie, dwa kamienie może.
A z drugiej strony może tam wieżyczkę jakąś rozwalają jeszcze, ale...
Jezu, ale to są lagi.
Trzeba obejść tą wieżę dookoła. Yy, I tam wejść jeszcze raz, może od strony...
No ja chodzić nie potrafię, nie? Bo mi tak kurde teleportuje dziwnie postać.
Madziu, weź tutaj w tą dziurę wskocz, gdzie ja jestem, widzisz? I tam na dół zejdź.
A on poczekaj, pozbieram to.
A.
A ja,
Gdzie tu dziura? Tu?
No tam i tam może tam jakiś być jeszcze. Ja obejdę górę.
Do krokodyla może tam spadł na dół.
Hmm, tu nie ma nic. Ale laguje, kuźwa. Klatkujesz tak.
No.
No to znaczy, że gdzieś musi jeszcze być, no.
Jest tu kuźwa walik w te wieżyczki.
No tak myślałem, no.
Już go tu wala. Kapłan. O, już zginął. No i teraz przegrupowym. No tu był całkiem na dole.
I trzeba tam, musisz, tam poczekać musisz, wiesz.
Mhm.
Co, na górę wchodzić znowu?
No nie wiem, może jedna osoba zostanie ten.
Tutaj rozwalił jeden, jedna ściana.
No to się tam przyjdzie, dostawi, jak jedna ściana to.
No nie, no powiem ci, że mi teraz tak laguje, że ten na pewno się nie wezmę.
No.
ja jestem tu w razie co. Szabruję ich. Hiena cmentarna taka.
A jak masz tasak, jak to byś ich pokroiła wszystkich sobie i ten.
Jeszcze raz.
A ja będę musiał od nowa wchodzić do ciebie. Dobra, Madziu, bo ja wejdę do ciebie. Janusz, zostaniesz tutaj, tak?
Mhm.
Ale co, ja nie mam ich czym właśnie chcę.
Nie mam, bo nie mam tego.
Mhm.
No nie mam, no.
Sierpem to...
Tasak mam. Mogę ich...
No to mów. No to wtedy by ci się worki porobiły, no.
Tasak. I wtedy by mniej lagowało, bo...
Zróbcie, zróbcie może jakieś zdjęcie tych trupów czy coś.
Ja to nagrywałem.
O kurde, jestem przeciążona.
I nagrywam.
O mater Deju.
No to...
Jacek,
Widzisz, to moc zbieranie, kuźwa. <laughs>
Jacek mi kazał mięsa ludzkie. Mam tyle mięsa.
Jacek ci nic nie kazał, no się dziwi, dziwi, że ten.
Zostawcie mnie!
Ale laguje.
W sumie siekierokilofem też by poleciało chyba skóra.
A oni tu są, tam u góry krzyczą.
No nie wiem. Ta, no klatkuje fajnie, fajnie. O, ja nie wiem, czy się wespnę na górę. O, ho, ho.
I no widzę, jak ciała slatują.
Nie no, ja z jednej strony wieży tylko mogę stać, bo tak jak idę z drugiej, to po prostu ruszyć się nie mogę z miejsca. No teraz utknąłem. Jezusie.
Ktoś zleciał na dół, że widział, jak ktoś zlatywał.
Jak tam, Madziu, ci idzie już po robocie?
Nie mogę się...
Kurczę, no puszcza mi się postać normalnie, nie mogę wejść nawet tak jak wchodziłem. Hmm. Słyszę, jak ktoś łukiem strzela, wiesz.
O, zaś coś zleciał. A tam jest jakiś tygrys czy lew? Czy co to jest? Tak by... To by lew, kuźwa, tygrys.
Nie mogę wyciągnąć tej. Ale nie.
E tam. Dobrze, że to tutaj nie, nie, nie.
Nie mogę wyciągnąć broni. Kurwy synie.
<laughs> Madziu, cen...
No normalnie zwierzęta słyszę.
Bo to teraz przyszli z tygryskami, wiesz, pewnie.
Aha.
Ty, ja tu widzę jak...
Z miśkami.
Skami.
Czyli śmieszne jest to, że biję teraz mini bossa aligatora i bossa aligatora.
A, no ja już tam idę do środka też. Obrażeń im nie, zada nie zadaję. Uuu. Jaki duży. Ty, przyszła ta. Lara Croft.
Mam tam wejść do góry?
Yy, poczekaj, bo nie wiadomo, czy się zepnie. Madziu, uważaj, bo jest ta. Od rogu.
Ja wiem, ale...
Nie no, raczej damy sobie radę tutaj, no. Madzi Śnieżka tutaj roboty robi. Ale niedźwiedzi, ja cię kręcę, Silver, teraz to sobie zobaczysz.
Ej, weź się naprawdę, może ten...
<laughs> Przestań już.
Jakby się komuś chciało iść po ten nóż do skurowania.
<laughs>
Ja akurat musiałam się rozebrać, nie?
Czy jak jest taka potrzeba, to mogę iść, bo nie ma problemu.
No nie, no nie ma sensu, bez przesady tam. O ty, zginę. U, udało mi się fartem przeżyć. Ty, tu jeszcze widzę, jak jedna, jedna, jedna chodzi nawet. Wysoki kapłan Ymira.
No, no nie. Nie, no te oczyszczenia, powiem wam szczerze, to jest taka lipa.
Dlaczego?
Bo to jest lipa. Jeżeli nie potrafią czegoś naprawić, to niech tego nie robią, rozumiesz? Bo mnie to normalnie zaczyna denerwować, bo stoję pół dnia się leczę tylko dlatego, że nie mogę...
Przez. <laughs>
Ale Madzia się zdenerwowała.
Ty, tamto jak wali ta córka Ymira, wiesz. E,
Jakiś...
nie wiem, czy to, coś tam jeszcze jest, czy zleciało, ale worek, Madziu, masz teraz, zobacz.
Ale ile stali z nim?
Ta.
Oj, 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 oj. Oj, zabije mnie, oj.
czterdzieści trzy sztabki, aż, aż szkoda nie wziąć, no.
Jacek, weź zabiją, no człowieku. By...
No to przejdź, no, bo jak ona gania za tobą, no.
A nie, worek.
No szkoda stali, no. Już ją zabiją. Ale ty, nie podchodź pod topór, jak masz ją zabijać, to zabijaj ty. Dobra, jest okej, to sobie biją. Pozadałaś mi zatrucie i ja nie mogłem się leczyć. Dobrze jest, zobacz, już prawie jest nasza.
Darkowi teraz trzeba napisać: Darek, spisz na szawarnie. Znaczy na, na początku mapy. <laughs> Je, on by dostał białe gorączki, by przyszł.
No, on żyje czy...
Pokonany, zobacz, no.
O, nareszcie.
Dobra, ale powiem wam, że było fajnie, no.
Ale mi fajnie.
<laughs>